A później, no to już tylko było tego więcej.
Było więcej, tak. I było radośniej, i było trudniej.
No tak, takie tam.
Różnie było.
Kochanie, wiesz co, muszę Ci coś powiedzieć.
<laughs> Wytężyłem oczy, nos i uszy. <laughs>
Nie było, bo to widać, że aż tak, ale swój typowy dla siebie humor.
No to i ile tych blokad masz? No i ile? <laughs>
No i padła jakaś liczba, 14, tak mi przyszło, nie wiem, i tak zostało.
Tak. I tak zostało.
Żeby nie wyjść na niegrzeczną i niewierzącą, to powiedziałam, tak, oczywiście, możesz się za mnie pomodlić.
Mhm. Natomiast po tych 9 dniach
Ja może powiem, co było po dwóch, po trzech najpierw, bo to trochę buduje atmosferę. Po dwóch, po trzech ja czułam, że coś się ze mną dzieje. Pamiętam, że pomyślałam sobie wtedy, kim jest ten człowiek, że był w stanie dla mnie wyprosić takie rzeczy. Przejdźmy do konkretów. Dzisiaj kolejna postać, kolejny święty, ktoś bardzo, bardzo realnie obecny w naszym życiu i to jest Maryja.
Mhm. Maryja. Mhm.
Opowiemy Wam na początek dwie historie z naszego życia jeszcze sprzed zawarcia sakramentu małżeństwa, ale już wspólnego życia w pewien sposób. Historie, które dotyczą naszych początków.
Mhm. Pierwsza to ważna kwestia, mianowicie modliliśmy się o żonę i o męża.
Każdy z nas indywidualnie, niezależnie od siebie, jeszcze siebie nie znając, o sobie nie wiedząc, może się gdzieś mijając na ulicy nawet, <laughs> albo we wspólnocie, nie wiadomo.
Mhm. Tak. I to konkretną modlitwą, mianowicie nowenną pompejańską.
Tak, i oczywiście na początku nie wiedzieliśmy nic na ten temat, że jedno wymodliło drugie. Dopiero po paru miesiącach rozkwitu naszej relacji, jak sobie usiedliśmy, pewne fakty się scaliły, to okazało się, że właśnie w tym samym czasie modliliśmy się każdy we wzajemnej intencji.
Mhm.
Tak, więc to były początki nasze, początki konkretnego działania w naszej relacji, działania Maryi.
Mhm.
A później, no to już tylko było tego więcej.
Było więcej, tak. I było radośniej, i było trudniej.
No tak, takie tam, jak to zazwyczaj bywa, nie?
Różnie było. <laughs> Różnie było, tak.
W relacjach. Tak, ale no właśnie, a propos, tak jak tutaj było, tak, teraz, tak, w tej pierwszej historii, to teraz w dół schodzimy.
Teraz w dół, tak. Mhm.
Więc co tam było w dole? No ja miałam swoje dylematy, nie? Jak już Zbyszek się pojawił na horyzoncie, wiadomo, trochę pewności, trochę niepewności, Zbyszek miał jakieś inne swoje.
Mhm.
No i tak pewnego razu przytrafiła nam się pewna rozmowa. Siedzimy sobie wieczorem na kanapie i rozmawiamy i ja tak mówię w przypływie szczerości do Zbyszka, kochanie, wiesz co, muszę Ci coś powiedzieć.
Wytężyłem oczy, nos i uszy. <laughs>
<laughs> Nie było, bo to widać, że aż tak, ale... Tak, i powiedziałam Zbyszkowi wtedy, że no w kilku relacjach już w życiu byłam i tak naprawdę powtarzam.
I ja myślę, koniec, albo się oświadcza, ale zaraz, zaraz, to nie...
To nie ja, to nie moja rola.
To... <laughs>
Tak, ale byłam już w kilku relacjach i powiedziałam Zbyszkowi o tym, że zawsze w tych relacjach powtarzał mi się pewien schemat, że dochodziłam do pewnego punktu, dla mnie bez żadnego wspólnego mianownika, a dochodziłam w sobie bardziej do takiego punktu i czułam, że nie jestem już w stanie pójść dalej, tak? Jakiś rodzaj blokady się pojawiał. No i tak się śmieliśmy ze Zbyszkiem trochę. Zbyszek próbował troszeczkę właśnie owinąć to wszystko w swój typowy dla siebie humor.
No to ile tych blokad masz? No i ile? <laughs>
<laughs> No i padła jakaś liczba 14, tak mi przyszło, nie wiem, i tak zostało.
Tak.
<laughs>
I tak zostało, tak. No i się spytałem Moni, czy mogę się za nią pomodlić.
Mhm.
No.
Tak, oczywiście, żeby nie wyjść na niegrzeczną i niewierzącą, to powiedziałam, tak, oczywiście, możesz się za mnie pomodlić.
Natomiast <clears throat> kochana moja przyszła żona wtedy sobie pomyślała, <clears throat> no, się módl, człowieku. <laughs>
Nie, tak, Zbyszek zna te moje myśli, bo o tym rozmawialiśmy nieraz. Było rzeczywiście tak, że bardzo wątpiłam, bardzo wątpiłam, że to cokolwiek da. Pomyślałam sobie w duchu, tak naprawdę chcesz, to się módl, ale ja w tym udziału <laughs> nie biorę, bo wiem, ile to mnie zawsze kosztowało w relacjach, wiem, jak to się kończyło. I ja się naprawdę przez lata starałam coś z tym zrobić i nawet do dzisiaj nie wiem, co to tak naprawdę jest, co to za blokady, z czego one wynikają. Może się to kwalifikowało na jakąś terapię, trudno powiedzieć, ale a ty chcesz to w 9 dni ogarnąć, tak, jedną modlitwą, bo Zbyszek miał taki plan.
Nie ja. Nie ja.
No i ja tego tak do końca nie rozumiałam wtedy, tak, jaki on miał plan i w co on mnie tutaj włączył, w co mnie zaangażował, częścią czego się stałam. I co się okazało?
I wyszło tak, że po tych 9 dniach
Ja może powiem, co było po dwóch, po trzech najpierw, bo to trochę buduje atmosferę.
<laughs>
Tak, po dwóch, po trzech ja czułam, że coś się ze mną dzieje. Nie? Coś takiego bardzo nietypowego, coś dziwnego. No i tak nie umiałam tego nawet ponazywać. Tak naprawdę było aż to dla mnie takie dziwne, tak? Że coś jest na rzeczy, a ja zupełnie nie wiem co. I tak pamiętam, że przyszła mi do głowy taka myśl a propos tych blokad i jedna refleksja, że już nie ma 14. Nie? Że ja mam tego mniej. 12, 11, może 10, nie wiem. Po prostu byłam w stanie powiedzieć tylko tyle, że tego jest mniej. I tak jak Zbyszek tutaj zaczął mówić, 9 dni minęło.
Nie wiedziałam, czego mam się spodziewać, jak początek był taki właśnie <laughs> przejmujący. I po 9 dniach, możecie wierzyć lub nie, ale ja ewidentnie czułam to w sobie, że tam nie ma już nic. Nic. I byłam w ogromnym zdziwieniu, w ogromnym szoku, jak to jest możliwe, skoro ja przecież tyle lat próbowałam coś z tym zrobić i na własną rękę, i rozmawiając z różnymi osobami, tak, też o tym, co się działo, ale tak naprawdę bez efektu, tak? Nawet nie umiałam sobie tego ponazywać i mało tego, ja nawet do dzisiaj nie wiem, co to było, co to były za blokady, co to był za rodzaj więzów.
Ja też nie wiem.
<laughs> Zbyszek też nie wie, ale okazuje się, że nie musiał, tak?
<laughs>
Pamiętam, że pomyślałam sobie wtedy, kim jest ten człowiek, że był w stanie dla mnie wyprosić takie rzeczy. A potem druga myśl pobiegła właśnie w kierunku Maryi. Kim jest właśnie ona, skoro to dzięki niej, dzięki jej wstawiennictwu Boga dostąpiłam takiego uwolnienia, tak? I bardzo mnie to wszystko poruszyło. Oczywiście Zbyszek poznał też ten finał, zobaczył, co się działo i uważamy to za bardzo przełomowe wydarzenie dla naszego okresu narzeczeństwa, dla naszego przygotowania do małżeństwa. I tak jak wspomnieliśmy, potem było już tylko więcej.
Czyli ślub.
<laughs> Ślub i to właśnie bardzo konkretny dzień.
<laughs> Taki, który sobie nawet nie wiem, czy wymarzyliśmy, ale tak się idealnie złożyło, tak, zgrało, że to była sobota, 13 maja 2017 rok, czyli
Grało różne czynniki, tak, to jest na oddzielny podcast, oddzielną historię, jak to wyszło. Setna rocznica objawień w Fatimie, tak, czyli dzień bardzo maryjny, bardzo maryjny. Więc dla nas też bardzo szczególny. Cieszyliśmy się, że możemy w ten dzień świętować razem z nią. I takie poczuliśmy natchnienie, żeby w ramach naszego ślubu, wesela zbierać od gości obecnych, zbierać intencje. I tak poczuliśmy się zaproszeni do tego, żeby ruszyć, tak, coś z tym zrobić, ruszyć w drogę z tym.
coś z tym zrobić konkretnie. Ruszyć w drogę, czyli taki miesiąc poślubny sobie wymarzyliśmy i to był miesiąc poślubny, naprawdę.
Dosłownie miesiąc, dosłownie miesiąc. <laughs>
Miodowy miesiąc, bo poszliśmy sobie na pielgrzymkę
Tak. Pieszo i autostopem do Santiago de Compostela, czyli Hiszpania, grób Świętego Jakuba.
autostopem. Tak jest. Po miesiącu tam dotarliśmy, odwiedzając w międzyczasie Lourdes
Tak. A zaczynając w Częstochowie, tak?
zaczynając w Częstochowie. No i tak po miesiącu byliśmy już zmęczeni po prostu tą drogą.
Bardziej niż dzisiaj jesteśmy, nie? To jest naprawdę, już tam się mocno działo w nas, tak?
Tak. Mocno już tak.
Zmęczenie dotykało każdą cząstkę ciała i psychiki, i jeszcze wielu innych obszarów pewnie.
Dokładnie. No i tak stanęliśmy trochę przy tym grobie i zaczęliśmy się modlić. No dobra, Panie Jezu, dotarliśmy tu. Teraz dobrze by było wrócić. <laughs>
A nie zapowiadało się tak łatwo. No ale w pewnym momencie nagle rozległy się wokół nas polskie głosy, tak? I tak spojrzeliśmy po sobie coś dziwnego, tak?
Tak jest.
Po jednej modlitwie nagle słyszymy tu Polaka, tam Polaka i jeszcze gdzieś Polaka. No i tak udało nam się zlokalizować, że mają swojego przewodnika.
Tak jest.
<laughs> Jest ktoś z nimi.
Podeszliśmy do niego, zapytaliśmy się i się okazało faktycznie, że to jest pielgrzymka z Polski, przyjechali autokarem. No i podeszliśmy, pytamy, czy nas zabiorą z powrotem do Polski, czy moglibyśmy z nimi wrócić. Oni tak spojrzeli na nas, mówią, weźmiemy was, to bardzo możliwe, tylko że jedziemy nie w tym kierunku.
Tak spojrzeliśmy po sobie, nie za bardzo wiedzieliśmy, co mają na myśli, ale okazało się, że oni jadą dalej, dalej, czyli gdzie?
<laughs>
Jak jesteśmy...
Do Fatimy.
Więc tak, więc z jednej strony radość mieszała nam się z niepewnością, bo czuliśmy, że to by było piękne zwieńczenie, że my, którzy rozpoczęliśmy naszą wspólną drogę, tak, 13 maja, mamy okazję zakończyć podróż poślubną właśnie u mamy, tam u jej stóp.
13 maja.
To z jednej strony, a z drugiej byliśmy już, tak jak wspomnieliśmy, potwornie zmęczeni, chcieliśmy wracać, a tu jeszcze tak, i jak się stamtąd wydostać, nie?
A tu jeszcze kilkaset kilometrów dalej.
<laughs> Potem, ale tak czuliśmy, że mamy się zawierzyć, że to właśnie droga zawierzenia Bożej Opatrzności, to co sobie wybraliśmy jako podróż poślubną. I powiedzieliśmy tak, jeśli macie miejsca, to nas weźcie.
I ruszyć.
No i mieli miejsce.
Mieli miejsca, ruszyliśmy po 4 godzinach.
<laughs>
Byliśmy na miejscu. I jak tam byliśmy, to naprawdę poczuliśmy wielką radość, że tam jesteśmy, że tam dotarliśmy.
To był nasz cel, to był nasz tak naprawdę, nam się wydawało, że chodziło o Santiago, tak, a to chodziło o tę Fatimę, o dotarcie do niej właśnie, nie? I zawierzenie naszego małżeństwa właśnie tam, zawierzenie Bogu przez jej osobę. I takich historii jeszcze trochę mamy. I tak czasem jak je opowiadamy, to ludzie nam się dziwią, jak to przecież ja czegoś takiego nie doświadczam, jak to możliwe, że u Was się aż tyle tego dzieje, tak? Takich właśnie ingerencji, interwencji, cudowności, niecudowności. Nie wiemy, czy tak jest, czy u nas się dzieje tego więcej, czy mniej, czy u kogoś zupełnie takich zdarzeń nie ma. Nie jesteśmy w stanie tego powiedzieć, ale na pewno wiemy jedno.
A jedno wiemy, że czym więcej o tym mówimy i czym bardziej to rozpowszechniamy, to coraz tak, to się mnoży i powiększa, tak.
To się mnoży. <laughs> Tak jak miłość, nie? Jak się nią dzielimy, to też ona jeszcze nas bardziej ubogaca, tak?
Tak.
Więc tak po to to robimy, żeby ktoś zaczerpnął, żeby ktoś poczuł, że to też jest wyzwanie dla niego, że może nieprzypadkowo tego dzisiaj słuchasz, może ona też przez to jedno nagranie chce powiedzieć właśnie coś do ciebie.
Tak, że nieraz może być jakieś uczucie lęku, strachu w nas. To jest normalne i ludzkie, tak? Natomiast widzimy, ilukrotnie to przełamujemy w sobie i mówimy dookoła o tym dobru, które się dzieje, o tym dobru, którego doświadczamy, z Bożej Opatrzności, to naprawdę to się powiększa.
Mhm.
I tego życzymy Wam.
Takiego powiększenia właśnie Wam życzymy.
Tak jest.
Na ten dzień, na ten tydzień i na to wszystko, co przed Wami.
Wszelkich łask i dużo dobra.
Do zobaczenia!
Pa, pa!